Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z różnymi ciekawymi miejscami. Przy okazji zachęcam do subskrybowania kanału, możecie to zrobić klikając w przycisk pod tym filmem. Dzisiaj odwiedzamy nowiutką atrakcję w województwie zachodniopomorskim. Jest to otwarta dosłownie wczoraj, czyli dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, wieża widokowa w miejscowości Wolin. Wolin to mała miejscowość leżąca na trasie nad morze, do miejscowości takich jak Międzyzdroje czy Świnoujście. Jeżeli tam jedziemy, to przejedziemy właśnie przez Wolin. Słynie ona także z corocznego zjazdu wikingów, no a od teraz dodatkowo zyskała na atrakcyjności dzięki właśnie tej wieży widokowej z pięknym widokiem na Zalew Szczeciński. A jeszcze zanim opowiemy o samej wieży i zanim udamy się na wspinaczkę na jej szczyt, to mała ciekawostka na temat tego czarno-białego kotka, którego widzieliście przed chwilą. Ma on na imię Zenek i jest honorowym mieszkańcem tego miejsca. Ekipa budowlana budująca tą wieżę o niego bardzo dbała i go dokarmiała. Kotek bardzo przyzwyczaił się do tego miejsca, więc gdy prace się zakończyły, został tutaj na stałe. Wstęp na wieżę jest bezpłatny, ale liczba osób zwiedzających ją w jednym czasie jest ograniczona do pięćdziesięciu. Reguluje to automatyczny system, który gdy wykryje, że liczba zwiedzających jest przekroczona, to zamyka on metalowe barierki wejściowe, a kolejni chętni muszą wtedy poczekać na swoją kolej do czasu, aż ktoś opuści teren wieży. Byłem tutaj z rana, no w nie najlepszą pogodę i naprawdę nie było wielu turystów. A i tak musiałem no dosłownie chwilkę, o parę minut poczekać na wejście. Obawiam się jednak, że w sezonie może to generować naprawdę większe, no i spore kolejki, a także czas oczekiwania w bardziej zatłoczone dni może się mocno wydłużyć. Wejście na górę odbywa się po takiej bardzo lekko pochylonej platformie, więc raczej nie powinno być tutaj problemu z wejściem, również dla osób starszych. Pochył jest naprawdę bardzo delikatny i człowiek praktycznie się nie męczy w trakcie wchodzenia na górę. Również nawet nie było problemu, żeby wjechać tutaj jakimś wózkiem dziecięcym, czy z osobą niepełnosprawną. Po drodze znajduje się kilka przystanków w formie mniejszych i większych tarasów widokowych. A tymczasem jesteśmy już na szczycie wieży. Można tutaj przejść dookoła po szerokim drewnianym chodniku. Z każdej strony znajdziemy także tablice informacyjne z podpisanymi obiektami, które widać. Najwyższe miejsce wieży usytuowane jest na wysokości ponad czterdziestu dwóch metrów nad poziomem morza. Jest tutaj piękny widok na Zalew Szczeciński, na farmę wiatrową, a także na miasteczko Wolin. Sama konstrukcja ma ponad trzydzieści metrów wysokości. Znajdujemy się ponad konarami drzew i w takie dni jak dzisiaj dosyć mocno wieje tutaj na górze.
A jeszcze tak organizacyjnie, to aby tutaj przyjechać, musimy zboczyć z trasy S trzy, przy czym dojazd z głównej drogi zajmuje niecałe dziesięć minut, także myślę, że warto. Cały ten przystanek ze zjechaniem z S trzy, zaparkowaniem na y, pobliskim parkingu, y, wejściem i zejściem z wieży, a także wraz z nagrywaniem, no i lataniem dronem, zajął mi równo godzinę. Więc tak na szybkiego, no załóżmy, bez kolejek, myślę, że można się zmieścić nawet w minimum trzydzieści minut. Podsumowując, jest to bardzo fajna atrakcja, wzbogacająca dodatkowo nasz region. Umiejscowiona także idealnie, bo na popularnej trasie nad morze. Myślę, że dodatkowym atutem jest to, że wstęp na nią jest darmowy i w sezonie wieża na pewno będzie bardzo popularnym przystankiem. W zachodniopomorskim brakuje tego typu atrakcji. Mamy jeszcze teoretycznie punkt widokowy w Widuchowej, o którym także nagrywałem materiał na swoim kanale, ale szczerze mówiąc, ta wieża w Wolinie bije tamten obiekt na głowę. Jest dużo wyższa, łatwiejsza w dostępie, no i widok z niej jest moim zdaniem o wiele piękniejszy. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podoba nowa atrakcja Wolina, czy się tutaj wybieracie, a także życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia wkrótce. Cześć!